Poszło.
Dawid Gazdecki, first workout for uh, French Throwdown. Barbell fifteen, plate ten, ten.
Pięć. Jazda. Raz. Jest. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Jest dycha. Dwadzieścia. Dwadzieścia pięć. Dawaj, wieża piętnaście. Raz. Dwa. Trzy. Pięć, dawaj. Raz. Dwa. Trzy. Mocno! Tak jest. Złap oddech. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Oddychaj. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Oddychaj. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Dobre tempo.
Dawaj. Hop. czternaście. piętnaście. szesnaście. siedemnaście. osiemnaście. dziewiętnaście. Dawaj. dwadzieścia. Zejdź trochę pod nią. dwadzieścia jeden. dwadzieścia dwa. dwadzieścia trzy. dwadzieścia cztery. Spróbuj pod nią odrobinkę schodzić, bo tu masz największy moment, najtrudniejszy moment masz przy prostowaniu tych łap. Dawaj, zostało sześć i dwadzieścia overheadów. Dawaj, hop. Zajebisty czas. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Dawaj, jeszcze raz. Sześć. Jazda. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dycha, dasz radę jeszcze dychę, dawaj. Raz. Dwa. Trzy, proste biodra. Cztery. Pięć. Sześć. Dawaj. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Zajebiście. Żółw musi być. trzy pięćdziesiąt osiem.